Zadanie. Liczbę x zwiększono o 10%, a następnie nową otrzymaną liczbę zmniejszamy o 10% i otrzymujemy liczbę y. Prawdą jest, że obie liczby x i y są równe. Może pokażę, jak zrobić to zadanie. Najszybszy sposób polega na tym, że po prostu bierzemy pewną liczbę x i zwiększamy ją o 10%, czyli mnożymy przez 110%, czyli przez 1,1, a następnie taką otrzymaną liczbę mnożymy przez 90%, czyli przez 0,9 i otrzymujemy naszą drugą liczbę, która jest równa 0,99x. I widzimy, pierwsza liczba to jest x, a druga ta liczba jest równa y i ona jest mniejsza od początkowej liczby x. Więc czy są te liczby równe? Oczywiście nie są. Jeżeli takie mnożenie przysparza Ci problemu, możesz to zadanie również wykonać w inny sposób. Ja nazywam to zadaniem z wymyśloną liczbą. No zauważ, tutaj nie masz w zadaniu żadnej liczby. Tu masz procenty, 10% i 10%, więc możemy sobie wymyśleć, więc napiszę wymyślamy, że nasza liczba x jest równa, najlepiej wziąć liczbę 100, ponieważ początkowa wartość jest 100%, więc to, co będzie nam wychodziło, będzie jednocześnie liczbą i procentową wartością. I możemy tu sobie narysować taki schemacik. Tutaj mamy 100, czyli początkową liczbę i tę liczbę zwiększamy o 10%. Więc myślę, że nie trudno zauważyć, że tak naprawdę te 10% to jest 10, po prostu liczba 10, więc 100 plus 10 to jest 110. Następnie tę liczbę 110 zmniejszamy o 10%, ale 10% ze 110 możesz sobie obliczyć na proporcję albo przez obliczanie przykładu, to będzie zmniejszenie naszej liczby o 11. 110 minus 11 to wyjdzie 99. Więc początkowa liczba to jest 100 i to jest równe 100%, a końcowa liczba jest równa 99, czyli 99%. I możemy tak zadanie zrobić, bo wiem, że niektórzy <laughs> lubią liczyć koniecznie na liczbach. No i nie ma się co dziwić, normalna reakcja <laughs> na zadanie matematyczne. I zauważamy, że to jest liczba właśnie x, ta pierwsza, a to jest ta liczba druga y. Więc widzimy, że one nie są równe. To jest ciągle jakby analiza podpunktu pierwszego. Czy stosunek liczby y do liczby x jest równy 99 setnych?
No zauważmy, jeżeli napiszemy y przez x, to mamy tutaj 99, a tutaj 100. Więc piszemy, to jest odpowiedź prawdziwa, tak. Równie dobrze mógłbyś korzystać z tych z kolei obliczeń. No i teraz stosunek liczby x do y jest równy, no właśnie, liczba x to jest 100, liczba y to jest 99. Wyciągniemy całości, to jest 1 i 1 99. Tutaj również się zgadzamy, to jest zdanie prawdziwe.